Zaczynamy to opowiedzenie dla któ- którzy oglądają ten film, to są najlepsi. A jeszcze nie zapominaj o zasubskrybowaniu kanału. Pobijam tyle subskrypcji, czyli milion, a na pewno em, chyba biję je w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku albo w dwa tysiące trzydziestym. Dobra, bez gadania, powodzenia, powodzenia i lecimy z filmem. Sobie tutaj robię tutaj różne konkurencje z, z dawnego roku. Bo widzowie, subskrybujcie mój kanał, bo kto nie subskrybuje, ten na Kaczyńskiego głosuje. <clears throat> Dobra, bez gadania. Dobra. Będzie tutaj Białorusin. Dobra, będzie tutaj Białorusin. Okej. Pierwsza grupa zrobiona. Tutaj będzie się działo u mnie. O, Serbia, Serbia. Znalazłem zwykłą Serbię, dodam, już dam innego. Austria. Może być Austria. Dobra, lecimy. Uwaga, tutaj mamy. Tak się to prezentuje. <clears throat> I to jest właśnie potęga Związku Radzieckiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym albo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Dobra, dobra, nieważne, lecimy dalej. Bo to nie są olimpiady, tylko turnieje światowe. Na początku, <clears throat> na początku może to będzie rok tysiąc dziewięćset. Mogłem dodać Serbię zwykłą. Mogłem dodać zwykłą Serbię i usunąć Jugosławię. Dobra, zostawię tą Jugosławię. Zostawię ją. Dobra. A to jest... O to są moje... Dobra. To będzie roku w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim. No. Ponieważ tam potem żyła Jugosławia. O, państwo teraz na jedną literę. Państwo na jedną literę wy, no będzie, będzie grało z Polską. Zobaczymy, czy Polska wygra z państwem na jedną literę. A to będzie naprawdę trudne. Co jest, mam obrazek z Zambii. Oh my god. Dobra. Lecimy dalej. A widzowie, nawet to nie, to, to nie jest nawet niemożliwe. Mm?
Nawet to jest niemożliwe. Mm. Widzowie, nawet to nie jest możliwe. Tutaj co? E, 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 papryka! Dobra, no... West Germany u mnie no wtedy żyło. Zobaczymy, czy Polska będzie grała z Niemcami, a czy Niemcy zostaną królem mundialu. Zobaczymy, widzowie. Dobra. Przechodzimy do jeden osiem finału. Czyli Brazylia z Białorusinem gra. Jak U S A pokonało Sierra Leone pięć zero. Niestety Uzbekistan przegrał, a za to Jugosławia zwyciężyła. Niestety, bo, bo widzowie, Niemcy są najlepsi od Polski w meczu, więc postanowiłem, że Niemcy wygrają. Nie chciałem zrobić dwa zero, bo dwa zero było dla Niemców kiedyś. Było kiedyś. Ja nie chciałem robić meczu kiedyś, tylko moje własne. Dobra. U mnie na razie Niemcy chyba zostaną czempionem normalnie. Raczej królem mundiala. mundiala. I, i finał Brazylia, Argentyna dwa jeden. Nie, dobra, zrobię karne. Karne u mnie były... Wiedziałem, widzowie. Niemcy zostawię, zostają mistrzem świata. W... Kto był tutaj gospodarzem? Wydaje mi się, że Argentyna, nie jestem, ale nie jestem tego pewien. Sprawdzę za chwilę. Czy gospodarzem była Argentyna? Nie wiem, dobra. Tak to wygląda, widzowie. Piąta była Polska, bo przegrała w ćwierćfinale z Niemcami, ale chociaż piąte miejsce to nie jest takie złe miejsce. Najgorsze jest tam na dole. Co? Mm, dobra. Nie wiedziałem, że Senegal taki był, taki był słaby.
Ale szkoda mi Ukrainy, że nie wyszedła z grupy albo nie wyszła. Nie, nie wyszła z grupy. Szkoda mi, że nie wyszła z grupy. Bo kiedyś, e, bo kiedyś mi się, widzowie, taka przydarzyła historia, że... Bo ostatnio mi się przydarzyła historia tam, gdzie nocowałem u taty, a tam okazało się, że żygałem. Dobra, widzowie, to było głupie. Dobra, nie rozmawiajmy o dziwnych rzeczach, po prostu. Tajlandia była słabsza, dobra. Uwaga, tutaj, dobra. Chcę sprawdzić, kto był gospodarzem. Czyli Niemcy wygrywają mundial w Finlandii. Oh my god, no nieźle się tutaj działo. A, bo widzowie, zostawcie lajka i subskrypcję, a tymczasem się z wami żegnam i cześć. O, jeszcze nie zapomnijcie o subskrypcji i o lajkaczu.